Witamy bardzo serdecznie w dziewięćdziesiątym czwartym odcinku G N M Plus i razem ze mną już standardowo jest tak i Mateusz Widut.
Mateusz Zdanowicz.
Zaczynamy od standardowego pytania, powtarzam się. W co ostatnio grałeś? A, o, tak, ale jeszcze tak ogólnie informacyjnie będzie to odcinek bardziej podsumowujący ostatni rok, co się działo w świecie gier komputerowych, w świecie gier wideo i, i takie najważniejsze kwestie wybraliśmy i je będziemy omawiać, więc
Dobra, to ja szybko, bo mam dużo rzeczy, więc tak. A, okej. Tak, o czym najwięcej się pisało i o, o czym najwięcej dyskutowali gracze na forach przeróżnych i, i, i tak dalej.
dokładnie. Ale wróćmy do w co ostatnio grałeś, czyli mów, w co grałeś.
Tak jest. DayZ po pierwsze, e, która okazuje się zaskakująco mało problematyczne jak na wersję tą bardzo wczesną alfa.
Nie słuchasz się w ogóle twórców, mówią nie kupuj, ale to, ale to, to, ale to jest po prostu takie bajeczne, wiesz, gość sprzedaje grę i mówi nie kupuj.
Tak, ale ja grałem w moda. Oj.
No to po co sprzedajesz?
No bo taki mają system. <laughs> Ja, ja nie wiem, czy się z tym zgadzam, czy nie. Mi to nie przeszkadza absolutnie taki model Early Access, że sprzedaje się dostęp do alfy, no bo to może trochę ogranicza tych, którzy jakby grają tylko po to, żeby pograć, a jednak ta gra bardzo potrzebuje właśnie tego, żeby ludzie zgłaszali, chociażby na Reddicie, nie mówię, że tam na oficjalnych stronach te wszystkie bugi, ale jest, jest naprawdę fajny, tylko żeby system lootu został trochę poprawiony, bo na razie się bardzo mało go pojawia na mapach. Po pięciu godzinach znalazłem pierwszą broń palną w ogóle, bo to jest tak, że wygląda na to, że obecnie jest tak, że jak serwer się uruchamia, to po prostu jest tylko jednorazowo loot i jak już ktoś coś zbierze, to już nigdy się to więcej nie pojawi.
Aha.
Ale to no wiadomo, alfa, więc... A poza tym Path of Exile, wróciłem do tej gry. To jest free to play, hack and slash od nowozelandzkiego bodajże studia. Jest strasznie zaskakująco pozytywnie zajebisty i, i zaskakujący właśnie, że po pierwsze, że model free to play jest świetny, chyba najlepszy w ogóle we wszystkich grach, oprócz Doty dwa może, bo właściwie możemy tam kupić sobie tylko dodatkowe sloty na postacie albo dodatkowe miejsce tam w ekwipunku, tylko to nie jest tak, że wiesz, niektórzy twórcy M M O na przykład robią tak, że dają ci tam bardzo mało miejsca w ekwipunku, żebyś musiał dokupywać, a tu tak nie jest absolutnie.
Mhm.
Tu z mikrotransakcji korzystają tylko jacyś najbardziej hardkorowi gracze, którzy tworzą tam po osiem dziesięć postaci, żeby i grają tylko w to, więc to jest bardzo fajne i model walki też jest świetny. Moim zdaniem lepiej mi się w to gra niż w Diablo trzy, bo Diablo trzy przeszedłem raz, już mi się w ogóle nie chce do tego wracać, a w tym już spędziłem kilkanaście czy kilkadziesiąt godzin, bo to już beta była od dawna. Przy czym dopiero w tym roku była oficjalna premiera i no, mówię, strasznie pozytywne zaskoczenie i fajnie, że właśnie ludzie płacą za te różne nazwijmy to, pierdoły niepotrzebne.
No więc jeśli chcecie zobaczyć, to na naszym kanale YouTube kiedyś właśnie pojawił się filmik i możecie sprawdzić, jak ta gra wygląda, jak się w nią gra, co Zdenio wtedy sądził na temat jej, a co teraz sądzi.
Tak, robiłem kiedyś filmik z tego. I właśnie akurat to samo chyba, więc wtedy też chwaliłem. A poza tym to gram cały czas w Zelda Wind Waker, ale to jak, jak skończę, to się wypowiem więcej na ten temat.
A jeśli chodzi o mnie, to ja wziąłem się za takie y, zaległości moje Xboxowe, bo w sumie na Xboxie, mimo że już mam go chyba z półtora roku albo dwa lata, z dwa lata już mam, y, to tak naprawdę grałem w bardzo mało gier, z dziesięć tytułów, no to to jest, nie jest dużo jak na dwa lata. I wróciłem do Fable dwa, znaczy wróciłem, zacząłem Fable dwa i widać, jak te gry, jak cała branża idzie do przodu, bo jednak tyle archaizmów, jak się w to gra.
Ale nie wiem, czy to jest dobry przykład, bo Fable trzy też był podobny, jeżeli chodzi o system walki, moim zdaniem.
Ale to mniejsza o system walki, ale w, w ogóle całe prowadzenie tej fabuły, dialogi, poziom graficzny na przykład tych wszystkich gier i tak dalej. No widać, że to już jakiś czas ma ta gra i, i jednak się dobrze nie starzeje, więc za parę lat, jak będzie chciał ktoś wrócić do tego, to może być strasznie. Ale wiem, że na przykład do pierwszego Fable wracałem kilka razy, nawet po tych pięciu, sześciu latach, to nadal ta gra mnie super bawiła i teraz wychodzi Fable Anniversary, więc chyba również się skuszę, bo to dla mnie to jeden z lepszych er pe gów, które w ogóle powstały na konsolę. Na P C ta też jest wersja i naprawdę Wiedźmin, Gothic i Fable to dla mnie taka święta trójca, jeśli chodzi o R P G, C R P G, bo ja jednak jestem fanem bardziej takich C R P G-owych produkcji niż takich klasycznych R P G, które już dla mnie mają trochę mniej sensu, jeśli chodzi o statystyki. Ja wolę po prostu bazować na swoim skillu i, i, i obmyślaniu taktyki, a oprócz tego w sumie nic więcej nie grałem. Dopieściłem trochę Asasyna Black Flag, zebrałem te y, kamienie Majów, kamienie Templariuszy, zebrałem te wszystkie zbroje, żeby odblokować sobie trofki, no i tyle.
Masz zamiar w D L C zainwestować w Freedom Cry?
No właśnie się tak zastanawiam.
Czy nie?
Kusi mnie, ale cztery dychy. Nie wiem, czy jest warto, bo grałem na przykład w te D L C, które było...
To nie jest tak strasznie dużo, jak na takie fabularne. Podobno na trzy cztery godziny to starczy.
Grałem w to, co było dodawane pierwsze, Aveline się nazywało. I one tylko było dla PlayStation y, console.
A co tam jedna misja chyba była.
Była jedna misja, trwała godzinę, ale widać było, że to strasznie na siłę było zrobione. Ja nie wiem, to jakby był taki zwykły mod. I, tylko że jest coś więcej, bo mamy dograne dialogi. Tak jakbyś grał w moda do Gothica i wiedział, że to jest mod. I to jest gorsze niż Mroczne Tajemnice. Tylko zrobiony przez takich moderów, co im dano, nie wiem, dwieście złotych, weźcie, zróbcie mi godzinę gameplayu, bo jest naprawdę tragiczne. Ja sam mógłbym tak z, z, po prostu zlepić ten cały świat.
Właściwie szkoda, że Asasyna nie ma, że Ubisoft nie, nie, nie umożliwia moddingu, bo przecież mieliśmy by już, mielibyśmy asasyny już w każdej jakby scenerii możliwej do tej pory.
No i wtedy by przegrali, bo <laughs> już nie mogli robić więcej asasynów jednak. No ale czy coś jeszcze? No nie, to chyba tyle. No to przejdziemy do jakby pierwszej kwestii naszego podsumowania, czyli systemy, które się pojawiły w tym roku. No i najważniejsze to Ouya, która jest, jest dostępna już w Polsce, czterysta pięćdziesiąt złotych, z czego wiem, nawet w tych dużych marketach.
No tak. Tak, jest jedna dobra gra na tą konsolę.
Jaka?
Um, Towerfall, która, która wyjdzie też niedługo na P C i na PlayStation cztery.
Tak.
Um, to jest taka kooperacyjna strzelanko-nawalanka, że giniesz od jednej strzały. Jesteś czterech ludzi na jednej mapce i takie zręcznościowe, no. Z tego co widziałem, bardzo chcę w to zagrać.
Ale Ouya to jest takie niesamowite urządzenie, bo ludzie się tak bardzo hypowali, tyle ludzi to kupiło, a tak naprawdę po co? To jest kolejne urządzenie z Androidem i praktycznie teraz już te nowe komórki, które wychodzą, są mocniejsze od tej konsoli. Więc miało być, miała być to taka fajna konsolka pod telewizor, a tak naprawdę wydaje mi się, że nie przeżyje następnego roku.
No właśnie, a mówię, że chyba tam w ogóle nie, nie pojawiają się tam takie gry tworzone specjalnie z myślą o kontrolerze cały czas. Tylko jak mówię, ten Towerfall właśnie to jest przykład, bo na, na telefonie byś w to nie zagrał, bo to jest za bardzo wymaga zręczności i precyzji. Ale poza tym no nie słyszałem o innej takiej grze, tylko powstają po prostu są te porty normalne z ekranów dotykowych, więc nie wypał.
To była pierwsza konsola w tym roku i był to pierwszy niewypał. Później pojawiło się Nvidia Shield. Pojawiło się oczywiście w Stanach Zjednoczonych w wakacje, u nas chyba nadal nie jest dostępne. I, i chyba też jest trochę krapem, też jest trochę niewypałem. Wiem, że podobno fajnie się gra, bo oczywiście możemy streamować gry z komputera na tą konsolę, nawet duże gry, możemy w Crysisa i tak dalej, tylko po co, no?
No tak, tylko że po co? No.
Znaczy, znaczy na Vicie też mamy to i, i można powiedzieć po co.
Już.
No tam jest po co, bo jak ktoś ci zajmuje telewizor, to możesz sobie pograć na Vicie, ale czy ktoś ci zajmuje komputer? No myśl, myślę, że w tych czasach to już nie jest aż tak bardzo powszechny ten problem.
No wiesz. No ale nie sądzę, że nawet któryś z, nas, z naszych słuchaczy posiada Nvidia Shield. Ja też nigdy nie miałem z tym do czynienia w ogóle.
I w ogóle jest droga, około tysiąca, jeśli przemianować to na nasze, nawet więcej, chyba czterysta czterdzieści dolarów, bardzo dużo.
Ale wiesz, to jest z gatunku tych takich gadżetów growych, jak na przykład konsola wbudowana w walizkę. Takie niby mogą być, niby można pograć, ale tak naprawdę są lepsze urządzenia do grania, więc...
Więc to też był niewypał. Później pojawiło się Nintendo dwa D S i to było...
Czy ja wiem, czy później było zapowiedziane.
Znaczy pojawiło się no mniej więcej.
Nie wymieniamy chronologicznie teraz, no nieważne.
No ale czy Xbox One wyszedł wcześniej? Nie. No, w październiku wyszło dwa D S. No i co, co myślisz o tej konsoli? Też była chyba trochę bardzo niewypałem.
Znaczy, no to jest, to jest trzy D S po prostu. Na, na pewno się dobrze sprzedał, myślę.
Ale ciekawy właśnie ruch ze strony Nintendo, bo niby to miała być konsola dla dzieci trzy D S, okazało się, że trzy D nie pasuje i sprzedamy tą grę, y, konsolę, która jest brzydsza, taniej i, i
No. Znaczy właściwie, no wiesz, trudno coś mówić, bo to jest po prostu trzy D S, nie? Więc tylko z wyglądu mi się bardzo nie podoba i tyle.
w Europie jest dostępny? Chyba jeszcze nie. Tylko w Japonii i, i w U S A.
Tak?
Nie wiem, nie wiem, nie interesowałem się w ogóle tym.
A, wiem jaka, jaka konsola pojawiła się. Raczej wersja konsoli jeszcze. Wii U Mini. Nie, Wii Mini.
Wii Mini, tak.
Wii Mini.
Czerwone.
Ale to też tylko po prostu odświeżona wersja. No i najważniejsze dwie konsole, które pojawiły się pod koniec roku, Xbox One i PlayStation cztery.
Tak, może zacznijmy od... No, nie wiem, nie pamiętam poprzedniej generacji, jak to było. Czy też były zapowiedziane w tym samym roku, w którym się ukazały. W każdym razie dwa tysiące trzynasty to był interesujący rok właśnie, bo mieliśmy i zapowiedź, i, i debiut tych konsol. Oczywiście niby, niby Xbox One jeszcze nie ma w Polsce, ale, ale no, ale już jest, więc oczywiście Xbox wzbudzał więcej emocji negatywnych na początku oczywiście.
Ale jest na świecie teoretycznie, w trzynastu krajach. Nawet i ostatnio sprawdzałem Google Zeitgeist, czyli takie podsumowanie tego, co Polacy najczęściej, no Polacy i w ogóle na świecie, ale sprawdzałem właśnie wersję polską, co Polacy szukali w internecie i w kategorii technologia Xbox One był w czołówce, a PlayStation cztery był pod sam koniec, więc to było właśnie zaskakujące, że Polacy częściej szukają konsoli, której nie ma.
Ale wiesz, może też dlatego, bo słyszeli jakieś informacje o niej więcej negatywnych i chcieli sprawdzać, dlatego to też działało na szukanie informacji.
Możliwe, że to też tak wyglądało. No,
Ale w każdym razie wszyscy wiemy, jak to było, czyli Microsoft najpierw zapowiedział, że nie będzie, będzie blokada gier używanych i że będzie wymaganie stałego dostępu do internetu i tak dalej. Ale w końcu, jeszcze przed końcem czerwca się z tego wycofali i, i bardzo dobrze, bo teraz taką...
no chyba to trochę zasługa nas wszystkich. Nie?
No, no może, no możliwe.
Znaczy nie mówię, że ciebie, ale ogólnie <laughs> całego rynku gier wideo.
Wiem, znaczy ja rozumiem, o co ci chodzi, ale
No jakby się, jakbyśmy się nie sprzeciwili, no to wydaje mi się, że dalej by poszli ze swoim pomysłem.
to możliwe. W każdym razie byłoby, ale tak, tak to jest konsola teraz bardzo zbliżona do tego, co PlayStation cztery tak naprawdę, naprawdę oferuje, jeżeli pominiemy te różnice trochę technologiczne, które tam są, ale ja się nich za bardzo nie znam, więc się nie będę wypowiadał.
Ale w sumie by było ciekawie nawet. Nawet. No i jeszcze główny problem Xbox One, że okazało się, że tak jak Xbox trzysta sześćdziesiąt bardzo się psuje. No te niedziałające napędy.
Problemy z dyskiem, no tak, to było, ale już w sumie teraz tak już minęło trochę czasu od tej premiery, już się nie słyszę o tym, nie? Już nie ma tych zalewów filmików. Tak samo było z PlayStation cztery, jak zadebiutowało, też był ten, jak ten biała linia śmierci, tak? Czy niebieska, więc znaczy ja wiem, czy to jakieś straszne problemy.
Tak, tak.
Większe były chyba z tymi oryginalnymi, z PlayStation trzy i z Xboxem trzysta sześćdziesiąt jeden, ring, ten czerwony okrąg śmierci.
No ale pojawiło się tak, że PlayStation cztery zostało zapowiedziane wcześniej od Xboxa One, prawda? Tak?
Tak, w lutym.
Tak. No i co? Konsola chyba, obie te konsole są udane.
No ale tak, ale PlayStation cztery to też samo pasmo jakby pozytywów. W ogóle nie było ani jednej negatywnej informacji związanej z...
No jak nie, dla mnie jedna. Płatny multiplayer.
Aha, no tak, to, to dla niektórych mogło być faktycznie. Um,
I nie sądzę, żeby rzeczywiście aż tak bardzo do przodu poszła ta usługa sieciowa Sony. Oczywiście mamy ten, te im, możemy tworzyć imprezy, rozmawiać z przyjaciółmi, z którymi ciężko czasem się dogadać, bo ten headset jest tragicznej jakości, ale powiedzmy, że działa.
no właśnie, no, super.
No ale też większość patchy i tak dalej, to wcale nie ma tam dobrych transferów. Znaczy ostatnio, jak grałem ten pierwszy dodatek do Asasyna, próbowałem ściągnąć sześćset mega, ściągnęło, ściągało mi się to ponad trzy godziny, a normalnie taki plik dziesięć piętnaście minut maksymalnie.
Może coś w ustawieniach namudziłeś.
Nie, naprawdę w PlayStation cztery jest bardzo mało ustawień, jeśli o to chodzi.
To dziwne w sumie.
I są bardzo dobrze poukrywane, jeśli coś chcemy sensownego zmienić. Więc nie sądzę, aby płacenie za tego plusa było jakimś, jakąś fajną rzeczą. Wydaje mi się, że większość tej kasy idzie na opłacenie gier na PlayStation trzy i Vita. Ale zobaczymy, jak to będzie w przyszłości e, wyglądało. No i chyba jeśli chodzi o sprzęty, to więcej wiadomości największych i pojawień się w ostatnim roku nie mieliśmy.
No nie, także może wypowiadajcie się jakby, czy, czy ten rok naprawdę był dla was, chociaż to jest raczej oczywiste, nie? Dla mnie, dla mnie był na pewno.
No raz na siedem lat po prostu się trafiają takie rodzynki.
Bardzo interesujący. Tak, pod tym względem rok, więc piszcie, jakie informacje was najbardziej interesowały związane z konsolami w tym roku może.
A my przejdziemy do gier. Ten rok chyba też był bardzo obfity dla fanów po prostu gier. Zobaczyliśmy dużo kontynuacji, ale pojawiły się też nowe marki, Beyond Two Souls, które choć było, zapowiadało się świetnie, to jednak takie świetne nie było. Choć było przeciętną grą taką.
No tak, ale, ale pomijając to właśnie nowe marki, to Sony moim zdaniem pozytywnie zaskoczyło, że na końcówkę w cudzysłowie życia, bo to P S trzy jeszcze pożyje oczywiście, ale na, na koniec tej generacji taki symboliczny dało nam dwa naprawdę, dwie naprawdę dobre nowe marki, nie? Czyli The Last of Us i właśnie Beyond, które może gra sama w sobie jest, nie jest jakaś tragiczna, nie? Ale przynajmniej, nowe, ale przynajmniej interesująca nowa marka, o to mi chodzi.
No nie jest.
Podczas gdy Microsoft dał tylko Gears of War Judgment, więc to kontynuacja tak jak God of War Ascension było od Sony.
No to to jest kontynuacja, nie mamy tutaj żadnych nowych marek, no ale też yy, wydaje mi się, że zaskoczyły nas yy, indie, indie teamy, bo stworzyli dużo takich ciekawych gier, też nowe marki, Paper Please, Gone Home i tak dalej.
Tak, tak. W ogóle ten rok był coraz lepiej, jeżeli chodzi o indyki, bo i to Stanley Parable, który się niedawno ukazał, jest świetny i właśnie Path of Exile, o którym mówiłem wcześniej, to też jest indyk. Mm, coś tam jeszcze, Rogue Legacy i w ogóle tak, taka jest teraz moda strasznie na, na takie gry, w których się często umiera indie e, i w których ogólnie hardkorowe i trudne gry. Risk of Rain niedawno się ukazał, też taka pikselowo trudno hardkorowa e, gra niezależna, więc e, coś jeszcze, Outlast Horror, ten, który był lepszy od Amnezji nowej moim, moim zdaniem.
W którego bym bardzo chętnie zagrał.
A będzie pewnie w plusie jakoś chyba, nie?
Faktycznie.
Na, na P S cztery ma być za jakiś czas.
Ma być, pewnie, bo się pojawi na początku roku przyszłego, ale z najważniejszych informacji w ogóle, jakby, jakby się tak zastanowić, to chyba była zapowiedź G T A pięć i pojawienie się G T A pięć. Jeśli chodzi o cały rozmach, No, wydaje się, że było to jednak chyba uzasadnione, bo gra się znakomicie sprzedała.
No tak.
Była i jest znakomitą grą.
No wiesz, w końcu pięć lat czekaliśmy na nowe G T A, więc nic, nic dziwnego, że takie emocje wzbudzała ta produkcja. No i nowy BioShock był też, na który też bardzo, bardzo czekano, chociaż może nie okazał się aż taki super. Mm.
No i z zaskoczeń to Tomb Raider chyba. Tomb Raider dla tych, którzy lubią bardziej angielską wersję.
No przyznaję, tak, tak.
No, to było coś nowego.
Gameplayowo bardzo fajny, tylko ja, tylko ja cały czas utrzymuję, że trochę dziwnie mi się w to grało. Nie pasuje mi jakby takie dziwne połączenie historii, taki, taki kontrast, o którym już mówiłem chyba w recenzji, czy nie, nie pamiętam, czy to ja nawet recenzowałem, ale że z jednej strony jest taka niewinna i ojej.
Dysonans ludonarracyjny to, to się nazywa.
Tak, nie, nie lubię tego używać, bo to jest dziwne, jakbym był taki pseudointelektualistą, ale o to mi chodzi, że trochę tak głupio, że tam, szczególnie pod koniec gry, jak wybijało się tyle osób, a ona jest taka niby dopiero początkująca i płacze, jak zabija sarenkę, więc, ale gameplayowo to była świetna gra, taki mroczny Uncharted, więc zgadzam się.
A ona płacze w poduszkę. Z zaskoczeń chyba w sumie to nie było nic więcej, ale jakieś takie...
A dla mnie zaskoczeniem były, były te mniejsze gry od Ubisoftu za piętnaście dolców, czyli Far Cry trzy Blood Dragon i Call of Juarez Gunslinger, czyli te dwie produkcje, bo Ubisoft udowodnił, że właśnie można jakby obniżyć próg cenowy, ale to jest cały czas jakość triple A, więc to bardzo pozytywne.
A z, wydaje mi się, z takich gorszych momentów w tym roku to jednak y, były takie gry jak właśnie Gears of War wspominaliśmy, Lost Planet trzy, Batman nowy też był bardzo taki słaby niestety.
Lost Planet trzy zdecydowanie dla mnie, przynajmniej.
Znaczy słaby, był dobrą grą, ale był jednak rozczarowaniem pewnym.
I nie możemy, i nie ma... No właśnie, dlatego ja ciekawe, jaka, jaka będzie moja ocena tego, jak sobie zagram za rok w jakimś tam goty z poprawnymi błędami. Aliens, Colonial Marines, nie zapomnijmy o najlepszej grze tego roku.
I God of War, God of War, ten nowe wstąpienie, też chyba przyszedł bez echa.
O Boże.
No ja nawet w sumie nie grałem.
Tak, ale nie, ale co ty porównujesz? Ja tu mówię Aliens, taki krapa, ty o God of War wyskakujesz, nie? Bo no, ale to chyba nie było tak gorszej gry od tego, jeżeli chodzi o to, co, o obietnice twórców i o oczekiwania i o to, co się potem okazało.
I o to, co widzieliśmy wcześniej, a później co się okazało, no faktycznie.
Wolf Among Us jeszcze było Telltale Games, też zaskoczenie.
To, to, to jest zaskoczenie. No jedno z takich większych obok G T A pięć, bo ciągle czekam na ten drugi odcinek i, i wiadomo coś? Podobno ma być w, w, w styczniu.
W styczniu dopiero, więc dziękuję bardzo Telltale.
Raz na trzy cztery miesiące gra, no na, naprawdę.
A zapowiadali, że co miesiąc mają być nowe odcinki. Ech.
Więc to jedno właśnie z większych takich zaskoczeń tego roku. No i w sumie czy coś jeszcze? To to Fuse.
Fuse jeszcze było takim rozczarowaniem, czyli od Insomniac strzelanina.
To u nas dużo w Polsce było, dużo się działo.
Metro Last Light. Bardzo niedoceniony tytuł moim zdaniem. Gdzie, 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 gdzie ta produkcja teraz jest w różnych podsumowaniach najlepszych gier, nie? A była świetna moim zdaniem. I graficznie była chyba najlepiej wyglądająca strzelanina na pececie.
To chyba właśnie jedna z tych gier, które muszę nadrobić w tym roku, w które nie grałem, faktycznie. Próbowałem to odpalić na moim pececie, ale wiadomo jaka jest grafika w Metro nowym. Nie odpaliłem.
No jest, jest świetna. Tam oświetlenie jest chyba najlepsze, jakie widziałem kiedykolwiek w ogóle na pececie, więc to jest naprawdę. I atmosfera, scenariusz, znaczy nie scenariusz, tylko dialogi są strasznie słabe. Może to kwestia tłumaczenia z ukraińskiego, że tak to im wyszło, ale są czasami komiczne, ale historia i klimat jest Świetny po prostu w tej produkcji.
Ej, Total War. Total War, któremu wystawiłem bardzo wysoką cenę, ale faktycznie po, po, po głębszym pograniu okazało się, że jednak ma sporo błędów.
Wiesz, to co mi dałeś do, do zgrywania materiału, mogę mówić takie zdradzać tajemnice redakcyjne.
Mm.
W każdym razie, no, miałem okazję przez chwilę zagrać i jak na przykład była tam jakaś bitwa na otwartym polu przy jakimś mieście i za, za, no, za moim oddziałem była flaga, którą mieli niby zdobyć e, ci atakujący i po prostu zaczęli prze, przeze mnie przebiegać, wszyscy naraz, w ogóle nie było żadnej bitwy, strasznie sztuczna inteligencja i te bugi techniczno takie w ogóle i dziwne pomysły twórców, no, strasznie mnie ta gra jakoś rozczarowała, jeżeli chodzi.
Mhm. No.
Pomijam błędy techniczne nawet.
I chyba jeśli chodzi o to, to, to będzie tyle, więc wypowiadajcie się w komentarzach, jakie gry okazały się i, i wiadomości z nimi związanymi i bardziej takim zaskoczeniem, rozczarowaniem, co było najbardziej napompowaną informacją o grze, które przeszły bez echa. My przejdziemy teraz do zapowiedzi tego roku. No, w tym roku też dowiedzieliśmy się o wielu ciekawych grach, bo wiadomo, nowa generacja konsol to także trzeba było zapowiedzieć kilka nowych marek, nowych tytułów, które pokażą siłę tych sprzętów. No i mamy The Division, które chyba na E trzy zmiotło całą publikę, ja pamiętam.
Tak. To tak jak E trzy ro-, rok wcześniej, też takie nagłe nie wiadomo skąd i też od Ubisoftu, więc ciekawa sprawa. E, oczywiście ma się ukazać w przyszłym roku i fajnie, że także na pecety.
Ale nie sądzę, że to w rok skończył tą grę. Nie sądzę. Wiedźmin trzy.
No tak, ale to tego się wszyscy jakby spodziewali, ale i tak warto wymienić oczywiście. Chyba z polskich gier to jedyna, która zdobyła takie uznanie przed premierą jeszcze. Te wszystkie nagrody już jest wymieniana też w najbardziej oczekiwanych przez największe serwisy zagraniczne.
A jeśli już jesteśmy przy polskich grach, to Dying Light również dostaje dużo nagród.
Tak jest. I Lords of the Fallen też wymieńmy, bo też się zapowiada świetnie.
Tak, widziałem naprawdę. Powiem ci, że spośród tych wszystkich, jeśli miałbym wy- wymienić jakąś trójkę spośród gier zapowiedzianych w tym roku, to właśnie byłoby Lords of the Fallen, Wiedźmin trzy i podejrzewam, że The Division.
No, no ja czekam na, ja czekam na gameplay z Lords of the Fallen. Tomasz Gop pisał na Facebooku, że soon ma być gameplay, <laughs> więc ciekawe, co to znaczy.
Soon.
Ale zobaczymy.
No i jeśli będzie to ten sam, który pokazywali na Gamescomie, no to ja nadal nie wierzę, że ta grafika będzie tak wyglądała jak na tym materiale. Naprawdę. Nie mogę się doczekać, aż wszyscy zobaczą i, i ze mną to porównają, bo jest jak na C I Games to jest za ładnie i, i za fajnie.
W zapowiedzi, w zapowiedzi w C D Action... E, za, ale cicho.
Za fajnie to wszystko działa.
W zapowiedzi C D Action właśnie też autor napisał, że to jest najbardziej next-genowo wyglądający tytuł, jaki widział. Więc coś w tym może jest. Może faktycznie mają jakąś super technologię. Um, ja bym jeszcze wymienił Titanfall i Destiny, czyli takie strzelaniny od tych studiów, od Bungie, od Respawn, czyli od tych studiów weteranów gatunku strzelanin. Titanfall szczególnie ciekawie się zapowiada. Quantum Break od twórców Alana Wake'a też się zapowiada bardzo ciekawie.
E, no i Final Fantasy piętnaście i King, Kingdom Hearts trzy dla mnie, <laughs> jako jedynego.
<laughs> To, to, to twoje tytuły.
Nie ma tu Marcina Górniaka, pewnie by się ze mną zgodził.
No pewnie tak, ale no jeśli chodzi o Quantum Break, szkoda, że po prostu nie wiedzieliśmy, jak ta gra działa. Nadal, bo ja nie wiem, czy to są filmiki C G I, czy to jest gra.
Ale trochę widzieliśmy na, z V G X, było trochę gameplayu, strzelania nawet i tak dalej.
Minimalnie kilka sekund, ale to równie dobrze może być cutscenka, a nie jak gra wygląda. Choć mam nadzieję, że będzie tak wyglądała.
Nie, Remedy by tak nie, nie zrobiło. Wierzymy. Ja wierzę przynajmniej w to studio.
No i z zapowiedzi ostatnich takich to wydaje mi się, że Gra o Tron od Telltale Games i nowa Uncharted i jeszcze jak mamy wymieniać Borderlands od Telltale Games.
I nowy Uncharted. Tyle tego jest, o matko. The Order tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć, więc dobra.
O, no to super, no, faktycznie.
Zagalopujemy się, więc e, może wy po prostu powiedzcie w komentarzach, jaka dla was była najlepsza, najciekawsza zapowiedź growa na przyszły rok, która została zapowiedziana w tym roku. A my teraz przejdziemy do ostatniego tematu, którym będą...
Problemy z grami, które mieliśmy w tym roku. No niestety mieliśmy dużo zapowiedzi, dużo dużych gier się pojawiło w dwa tysiące trzynastym, ale także, jak wiadomo, duża gra, duży problem. I takie, taki, może nie chronologicznie wystartuje, ale Grand Theft Auto pięć, największa gra i start online.
Znaczy możemy rozdzielić, bo samo G T A pięć działało bardzo dobrze, ale online już...
No tak, online, na który mieli miesiąc na przygotowanie tego, wiedząc ile już kopii milionów się sprzedało tego. No ale wiadomo, serwery nie wytrzymają i wszystkiego i kilkadziesiąt milionów osób, które chciały zagrać, no niestety nie mogły odpalić.
Tak, tak, tylko
Przez co najmniej miesiąc były straszne problemy. Ja przez dwa tygodnie nie, nie uruchomiłem multiplayera. Później mi się udawało, ale większość rzeczy nie działało. Jakieś misje wspólne. Free Roam działał jako tako, ale jak na przykład udało się na przykład odpalić misję i później już wracało się do tego świata, to wywalało z gry. I naprawdę bardzo dużo czasu straciłem na to, żeby odpalić to. Później pamiętam też taką jedną z recenzji ze zdaniem robiliśmy, SimCity.
wcześniej to nawet było niż, niż, niż G T A Online.
No.
No ale to było tragiczne trochę, bo przez cały tydzień praktycznie nie można było w to grać, nawet jej zablokowało niektóre funkcje gry, żeby mo- można było w spokoju naprawić serwery, no ale to są skutki Always Online.
To, to, i to było nawet dwa miesiące trwało coś takiego. Na szczęście, <laughs> na szczęście w ogóle dostaliśmy kod na, na zrecenzowanie tej gry dopiero po tych problemach, <laughs> więc to akurat było ciekawe.
Tak.
Sami się z tym za bardzo nie zmierzyliśmy, choć nadal nie powiem, że tam nie obywało się bez jakichś małych problemików. No, Battlefield cztery, tak.
Ja bym jeszcze wymienił Battlefield cztery, tak. Jako że nie wiem, na konsolach też z tego co czytam e, opinie graczy, to też jest nie za dobrze, ale na P C to jest tragicznie.
Jak odpalam PlayStation cztery, to pierwsze co się robi, widzę patch do Battlefield cztery się pobiera w tle.
Aktualizacja?
No i, i opadają ręce.
Tak samo mam na Originie, szczerze mówiąc. I naprawdę, ta gra ukazała się trzydziestego pierwszego października, tak?
Tak.
Jakoś tak. I tak naprawdę bez problemów takich, bez tych wywalania z serwerów i tak dalej, mogłem grać dopiero w trzecim, czwartym tygodniu listopada chyba, a teraz znowu były kolejne jakieś problemy i teraz mam z kolei problemy z niby, niby mam złe sterowniki karty graficznej, co jest nieprawdą, bo mam dobre i każda inna nowa gra. Wszystko normalnie działa, prawda? I wszystko jest w porządku, tylko Battlefield oczywiście nie. I teraz pewnie będę musiał odinstalowywać, już mi się naprawdę nie chce i szczerze mówiąc, um, ja naprawdę lubię Battlefielda, to jest świetna gra i tym bardziej to boli, że są takie problemy. I jak tylko się pojawi Titanfall, to chyba zniknie ode mnie z dysku Battlefield cztery, bo to jest tragedia.
Oj, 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 oj. Ja, ja wiem, grałem na, w, na PlayStation cztery, jakoś nie odczułem tych błędów, ale grałem na PlayStation trzy, jak jeszcze pojawiła się ta gra w październiku i mimo, że nie miałem takich błędów z dołączeniem i tak dalej, to takie bugi, jakie się działy w samym multi, na przykład latające ciężarówki, e, kolizja w ogóle obiektów była fatalna.
Okej.
No, nie można było w to, w to za bardzo grać, czując jaki, jakiś fan z rozgrywki. Wspominaliśmy o R O M dwa, które też miało dużo problemów, też w multi nie zadziałało zbytnio.
Tak. W multi to było w ogóle... Podobno było tak, że nie dało się, jeżeli na przykład twojego rywala, czy tam jak grałeś w koopie, wyłączyło z gry, to tobie crashowało całą produkcję i to naprawiono dopiero po półtorej miesiąca. Z tego co czytałem, jak, bo Angry Joe niejaki to tweetował o tym, że dopiero po półtorej miesiąca to naprawiono. To jest tragedia jakaś w ogóle. I ta gra była trochę za bardzo, moim zdaniem, przyspieszona po prostu, bo taka ilość błędów. Nie wiem, czemu mi się tak śpieszyło, szczerze mówiąc, bo mm, seria Total War i tak się zawsze bardzo dobrze sprzedaje. Mogli to opóźnić nawet o pół roku, ale przynajmniej dopracować to bardzo dobrze. Ja, ja wiem, że na pewno tego nie kupię, dopóki, nie wiem, zupełnie nie dopracują, a chociaż i tak Shogun Total War jest lepszy, dwa, więc
Mogli. Ale podobno więcej wymaga od R O M dwa, ale to chyba z gier, które miały problemy w tym roku więcej.
to takie cztery największe, te, które wymieniliśmy. Oczywiście inne też.
No Aliens Colonial Marine, ale ono było samo w sobie złą grą.
Tak, ale to po prostu było źle zaprojektowane. My tu bardziej o takich problemach, um, no, które uniemożliwiają grę, bo są problemy techniczne z serwerami czy coś takiego, czy bugi.
No ale wypowiadajcie się w komentarzach, z jakimi wy grami mieliście największy problem, jeśli chodzi właśnie o takie online rzeczy, które albo po prostu patche, które później gra stawała się dobra, bo ktoś jednak nie mógł tego zrobić wcześniej, naprawić jej. No i wydaje mi się, że to koniec naszego podsumowania dwa tysiące trzynastego roku. Nie wiem, czy w, za tydzień będziemy. Jeśli pojawią się tematy w czasie tych świąt i do Sylwestra, które będą warte omówienia, to zrobimy kolejny odcinek. Jeśli nie, to nie, no bo chyba nie ma sensu po prostu gadać o, o niczym, bo jednak to jest taki sezon, w którym ciężko jakąś ciekawą informację, choć w tamtym roku pamiętam, że przed samym Sylwestrem kilka takich, nawet jakaś gra została zapowiedziana i tak dalej.
No właśnie.
Coś mi się kojarzy, że jednak kilka informacji było, więc zobaczymy, a wy wypowiadajcie się w komentarzach, jeśli chodzi o najlepsze sprzęty dwa tysiące trzynastego roku, o gry najlepsze, które były w dwa tysiące trzynastym roku, zapowiedzi gier, które były najciekawsze w dwa tysiące trzynastym, które zostały zapowiedziane.
Zobaczymy.
No i z tymi problemami z grami to już mówiłem. Tak więc to był dziewięćdziesiąty czwarty odcinek G N M Plus i razem ze mną był...
Mateusz Zdanowicz, życzymy wszystkiego najlepszego, oczywiście z okazji świąt, które są, jutro jest Wigilia, wydaje mi się, więc
Tak. Tak. Jeśli nie będzie nas w następnym miesiącu, yy, następnym tygodniu, no to również życzymy szampańskiej zabawy sylwestrowej.
w tygodniu.
A my wrócimy kiedyś, za tydzień albo za dwa. No i Mateusz Widut, pozdrawiam.